Witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Goticzka. No i cóż, powiem wam, że popłynąłem sobie kawałek dalej. No i nie wiem, czemu tego filmika nie ma, kiedy wpływamy na morze od Khorinis. Ale w Jekendarze mimo wszystko on jest, to jest ciekawe. Jestem zdziwiony, czemu jest w Jekendarze, a nie ma go w Khorinis. Bo początkowo on w Khorinis był, tylko z jakiegoś powodu twórcy Returningu ograniczyli morze, że nie da się na nie wypłynąć, tyle w temacie, więc ten filmik tak, że się nie pokazuje. Bo tam, gdzie normalnie film się pokazuje, to w Returningu właśnie na tej granicy morza w Khorinis mamy po prostu blokadę. Wielka sztuczna ściana, nie da się przez nią przejść, może na kodach by się dało, ale bez kodów nie rusz. No i tak, nie wiem, dlaczego to jest ten film, pokazałem tylko ciekawostkę. Ponieważ jak sobie płynąłem kawałek, chciałem zobaczyć, czy może jakiejś tej plaży nie ma ukrytej, czy czegoś takiego, jakieś skarby, wiecie, bo to jest Returning, modyfikacja, twórcy mają dziwne pomysły, jakieś jaskinie podwodne, etc., etc., ale okazało się, że nie, że nic tutaj dalej nie ma. I tyle. Tylko jest taka scenka. Nie wiem, czemu jej nie ma w Korice, jest tutaj, jak już powtórzę się chyba po raz trzeci albo czwarty, nie mam pojęcia. Ale no, wydawało mi się to warte pokazania. Ponieważ pokazywałem właśnie w koniec, że jest już ta ściana, nie można tego filmiku zobaczyć, jaka dupa, a tutaj się właśnie okazuje, że ten filmik jest w tym miejscu. Nie. Nie wiem, czemu tam postawili ścianę, tutaj nie. Albo powinni tam usunąć, albo powinny być tu i tam ściany, albo nigdzie. A tutaj są, tam nie ma. Nie, może tutaj zapomnieli czy coś. Nie wiem, czemu tą scenkę... Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Nie wiem w ogóle, o co chodzi. Co? Co to szkatułka w takim miejscu? Dobra, okej. To może pójdziemy plażą? To wie, co tutaj można znaleźć ciekawego. Bo jakby tu gdzieś dało się na takie morze otwarte wejść, ale chyba się... O, czekajcie, bo to woda się teraz głębsze robi, tak? Bo to już do pasa jest. O, jestem ciekaw, co tu w ogóle na tej plaży można fanty poznajdywać. Kurczę, pewnie jakieś spoko fanty. Właśnie wiem, że tej plaży piratów to jest tego masa, czciuset istna. Ale nie do końca wiem, jak to gdzie tego dokładnie szukać. O, co ty puchar na przykład. Ja pierdzielę! Czemu na plaży... Znaczy, no dobra, aż takim się hajs zgadza, że puchary złote to wszędzie rozstawiają? Ja pierdzielę. Czekajcie, tu powinna być zaraz możliwość chyba wejścia w płynięcie. O, to pewnie dlatego można chodzić tak daleko po wodzie, ponieważ właśnie jest ten deal z tymi skarbami. Tylko teraz weź, bądź mądry, pisz wiersze i chodź po tej wodzie tak z 10 minut, żeby to wszystko poznajdywać poza wizją. To chyba nie na moją cierpliwość, też nieraz już musiałem w tej serii, że tak powiem, robić cięcia, etc., etc. A czekajcie. O, nie, tak nie zobaczymy. A, szkoda.
Tak nie zobaczymy raczej, co tu się znajduje. Tam już trzeba chodzić. Trochę chamsko. No ale cóż, gdyby tam trzeba było pływać, to jak się pływa, to nie ma chyba jak podnosić przedmiotów, a więc no... Jeżeli chcieli taki właśnie tutaj taką plażę skarbów, to musieli to tak właśnie w ten sposób załatwić. No dobra, może potem czegoś tu poszukam. Możecie pisać, czy jest warto, czy nie. Chociaż, o, mikstura. Chociaż nie, można podnosić w wodzie jednak, a to jest ciekawostka. Home. Ja pierdzielę, to jest chyba jedna wartościowa plaża w tej grze. Znaczy tam na tej plaży w Kornis też niby coś tam było, ale złota szkatułka, złoty amisarz, tam puchar. Takich fantów to tam nie było. No ciekawy topielec. Dobry panie, ciekawy topielcu. Chce pan zginąć? Chyba tak. O, jak mi się przypomniałem czasy, jak biłem rybogłowia. Rybogłów, to był dopiero przeciwnik. Pamiętacie pewnie jeszcze rybogłowa, nie? To był ten boss topielców, co był na środku tego całego jeziorka jakby. No tego takiego bagiennego jeziorka w drodze na farmę Onara z gospody Orlana. To jest gospody, a nie ospody. A ten topielec coś jakoś tak magicznie zniknął, czy jak? Odwróciłem się! Topielca nie ma. Nie mam pojęcia, co się stało. Where? A, tutaj. Cześć, panie kolego. Cześć, panie kolego. Szkoda, że nie ładowałem sobie wytrzymałości. No ale cóż, ciężko byłoby go zauważyć, że tak powiem, więc nie widziałem go po prostu i tyle. Cóż, ale będziemy mogli się niedługo przespać chyba. No tak, bo nie spaliśmy chyba tego dnia jeszcze. Powiem, obóz piratów nas ugości. Zbroi piratów nie będziemy chyba nosić, bo to nie ma najmniejszego sensu, bo... Nie wiem, jakikolwiek bonus oferuje, a jest słabsza od naszej, czyli no nie oferuje nam słabszego od naszej, a jeszcze wymaga więcej siły, to jest bezsens zupełny. Oczywiście fakt wymogu siły nam, póki go spełniamy, chyba niczym nie przeszkadza, ale no i tak, na huk nam ta zbroja, skoro jest gorsza od naszej, nie? Tu chyba jakiś pierścień chyba gdzieś był, ale nie jestem pewien do końca, gdzie ten pierścień był. Tu gdzieś tak pływa. A jak mówiłem, możecie mi napisać właśnie, czy to jest coś wartościowego tak poza takimi pomniejszymi fantami, czy nie. Bo jak jest, to najwyżej przysiądę się i poszukam, bo to... <laughs> Oczywiście zajmie to dłuższą chwilę, no ale no te 10 minut z jakichś fajnych fantów jestem w stanie poświęcić, nie? O, tutaj niczego tutaj nie ma. No dobra. Hop, siup do wody. Jak coś tam chyba widziałem, jak tak powiem, na skraju. O, coś tu jest, tak. Coś tu chyba jest. O, dokładnie, świnia muszelka. Super. Nie wiem, czy ta plaża jest aż tak wartościowa, ale mi to jak najbardziej pasuje. Tutaj jest ta plaża chyba, którą mieliśmy oczyścić, dlatego nie. Tamtą plażę mieliśmy tylko tego Morgana oczyścić, a ta plaża, na niej chyba jest ten cały kompas zakopany, bo na tamtą dał się normalnie stać, a na ten wcześniej trzeba z pomocą drogi morskiej. Więc to jest pewnie ta, o której była mowa.
Z tego co wiem, to się będzie iście roiło od jaszczurów ognistych. Na zwykłe wystarczy nam oczywiście nasza laska, w ostateczności kusza. Natomiast na ogniste... O, bryłka złota, ale fajnie. Natomiast na ogniste wypadałoby już użyć oczywiście magii, ponieważ one są kurewsko niebezpieczne. Nie, to może kusza jest na nie dobra. Ale na ogniste jaszczury to jedna taka słuszna taktyka to właśnie zabić zanim podejdą, bo... No, bo inaczej to trzeba się na czymś blokować, bo one mają swój ognisty atak. A może z dużą odpornością na ogień dałoby się coś na nie zdziałać, ale tak to tylko jakieś blokowanie ich na skałkach, coś takiego, żeby je tłuc, bo są po prostu za mocne. A całe szczęście mamy głos strażnika. Tylko pytanie, czy wystarczająco many mam. No 74, to nie starczy na 3 jaszczury. A więc dobijemy sobie troszeczkę za pomocą ognistych pokrzyw. Dobra. I okej. Głosie strażnika. O, aż 4 to są jednak. A to w sumie fajnie. Wiecie czemu fajnie? Ponieważ z ich języków można robić miksturę. I to miksturę, która zwiększa właśnie chyba stałą odporność na ogień. Też można niby te wino, które też chyba zwiększa odporność na ogień, chyba coś jeszcze to nawet robi, ale z powiem, wina się bardziej opłaca robić te podżycie według opinii pewnego eksperta w tej dziedzinie. Dobra, zapiszemy. No i okej. Mamy tutaj dwa jaszczurki. Haputysz. Giń panie numer 1 i giń panie numer 2. Patrzcie mi, wasze języki są dość cenne. Czy bez nauki języków nawet nie dotykajcie się tych jaszczurów, bo to będzie strata wielka. Mniej więcej taka jak w moim przypadku było to jedzenie mięsko bacza, bo gdybym ich nie jadł, to miał pewnie teraz, nie wiem, ze 30-40 więcej. Co by im pozwoliło mieć o tam, no powiedzmy, że jakieś, no dwie mikstury prawie, że straciłem mniej więcej takie dające po 5 odporności na magię, więc no jestem stratny. A na szczęście ładnie przeszukałem Khorinis, więc tak o tej odporności na magię mam 45, chociaż powinno mi się wydaje mieć tak 55, no ale o. Może ta dycha aż tak nas nie zbawi. Tu chyba coś leży. Nie. O, srebrny puchar tam był. Ale patrzę, że tutaj czegoś nie ma. Chyba nie ma. Chyba nie ma. Chyba. Srebrny puchar. A to chyba coś jeszcze było. O właśnie. Srebrny talerz. Tak mi się wydawało. Co to w ogóle jest jakiś przycisk? Nie. Jakiś po prostu dziwny kolor skały. No cóż. Zobaczymy, co tutaj się będzie mieścić. Ten cały właśnie skarb, o którym mówiłem. O właśnie. No i kolejne jaszczury, jakby inaczej.
Siemano, panie jaszczurko, co u pana? Chcesz się pan bić, panie jaszczurko? No dajesz. Jaszczur to jest jakiś szczególny przeciwnik, jak taka tutaj prawda jest. Chociaż no i tak polecam na nie zważać. Ciekawe, czy w tej jaskini będzie cieniostwór. Ona jakaś jest ta bardziej z pajęczynami. Czyli pełzacze? W ogóle ktoś zasugerował, że pełzacze zwykłe mają białą sieć, a wojownicy mają czerwoną, ale nawet tam, gdzie są wojownicy, często jest ta biała bardziej, tej czerwonej nie ma. Ja mam wrażenie, że czerwona jest tam, gdzie powinna być królowa pełzaczy, to ona ma tą czerwoną sieć. Albo że, nie wiem właściwie, bo tak w jedynce było na przykład, to tam, gdzie była królowa, była czerwona sieć, a w innych miejscach była biała. Nie wiem. Może to jest sieć małych pełzaczy, kumacie o co chodzi, że małe pełzacze właśnie dają taką czerwoną. O, to jakiś biedaczek z grabiami zginął? Ciekawe. Jednak mamy mój kilof dalej? Mamy. Na szczęście jeszcze nie zniknął.
Sądzę, że coś znalazłem.
Jest złoty kompas, super. On jest tam potrzebny do misji. Nie wiem, czy jakąś tam szczególną wartość, jakby go ktoś chciał sprzedać, przedstawia. On jest potrzebny do misji, a więc mniejsza. Zobaczmy ten cały kompas. Ten pierścień otwiera portal. <gasps> Jaka magia, kurczaki pieczone. Nie, nawet nie ma żadnej wartości. W ogóle przeczytałem tę wiadomość w butelce? Tak by the way. O, wiadomość w butelce. Mapa do skarbu. O, mapa do skarbu. Tons of skarby. Raz, dwa, trzy, cztery są w tym. Odkopałem, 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 odkopałem. Czyli wszystkie skarby znalazłem w kanionie. To tylko właśnie mapa Jakendaru. No i to tak. Tu po lewo jest kanion, tam byliśmy, mniej więcej wszystko zabiliśmy, wszystkie te skarby mamy. Mi się wydaje, że mogłem tu jakieś kamienne tabliczki pominąć, czy jakieś rośliny, ale to liczę, że kiedyś tam jeszcze znajdę, bo tam jeszcze będziemy musieli zajrzeć prędzej czy później. Na dole jest ta taka bardziej dżunglowa dzielnica, tam jest macie tak dużo tych X-ów też. Jest tam raz, dwa, trzy, tam, ten skarb przy świątyni jeden mamy, drugi nie mamy. A w tej takiej bardziej dżunglowej dzielnicy to masz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, aż tam jest, wow. No i na bagnach też, jak widzę, jest 5. Takie najbardziej prawo na bagnach to jest chyba to miejsce, gdzie jest właśnie kruk. Widzicie, bagno jest spore, ono naprawdę jest niezłe, jeżeli chodzi o wielkość. Chyba jest nawet większe od tego, które miały ćpuny w pierwszym Gothicu. Tak się z deka boję, co za potwór tu może rezydować. Zagryję, że... O, zombie, o kutwa. Zombie tu są? Oż ty kutwa. Zaczynam się bać. Są zombie. To może być problem. Zombie są mocne. Dla niej jest prosta taktyka, ale... O. Ciekawe, czy zombie są mocno odporne na kuszę.
Zombie wojownik, oto ci nowość. Dobra, jestem z deka bez wytrzymałości, ale wkurzyłem tylko jednego, dobra, nie jest źle. Będziemy mogli stosować czy kusza, czy chyba są odporne właśnie na dystans. Ale stestować nie zaszkodzi. Okej, bez sens. Nie ma nawet co ich tykać bronią dystansową, po prostu to jest bullshit. No to co, głosem strażnika? Masz. Wow, na strzała padł. Myślałem, że dwa będzie potrzeba zombiaka. A niby czym bliżej, tym więcej damage'a. Kłamstwo. Nie znacie się, a gadacie niektórzy. Niektórzy się znają aż za dobrze i nie gadają w ogóle, prawie że, a inni się w ogóle nie znają i gadają głupoty. A cóż. Pieczone mięsko. Niby czym bliżej, tym większy damage. Zauważyłem, że tak, że jest i trzeba pod dobrym kątem stać, na dobrym dystansie i to jest właściwie raczej bardziej podstawą jest kąt. Trzeba dobry kąt nachylenia załapać. Bo trzeba się bawić w logistyka. Bo, dobra. Mikstura, kiepski długi miecz. To na razie kiepski biznes, ale ciekawe, że ten wojownik, który tutaj leży, pewnie zaraz powstanie, właśnie, jest tak bardzo groźniejszy. Okej, Houston. Nie chciałbym z tym walczyć w zwarciu. Wytrzymało 3. 3. Wow. Nawet szkielety nie wytrzymują tyle. Jakby to mi pieprznęło. Nawet nie wiem, czy robię pewnie tym jakieś szkody z normalnej broni, ale to byłyby raczej śmieszne szkody. Kurczę, co to jest za miejsce? Zardzewiały topór. Oho. Amulet. O, amulet jakiś, ciekawe jaki. Wojowników. Przed bronią plus 10. Oho. Jakiś pierś, złoto, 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 więcej hajsu, więcej hajsu i pierścień. Te pierścienie bym z chęcią posprzedała. Możecie pisać, czy lepiej je sprzedać, czy nie. To się no większość z nich mogę sprzedać. Poza tymi odporności na ogień, no i tymi, których używam oczywiście. Widzę, że to miejsce było takie z deka kiepskie względem tego drugiego. Niby faktycznie był tutaj ten zombie strażnik, ale fanty były słabe. Zdecydowanie były słabe względem tych, które były gdzieś w tej jaskini z stworem. Miejsce było trudniejsze, a fanty były gorsze. Jakie dziwne to jest. Dziwne, serio. No dobra. Ale możemy stąd spadać, mam takie szczere wrażenie.
Tu już tak chyba już wszystko żeśmy wykonali. Tak tej rośliny, czy chyba, że w tych krzakach jeszcze jakieś rośliny są, możemy zobaczyć. Czyli na plaży są te przedmioty cały czas, a nie wiem za bardzo jakie, więc no o tym przekonamy się potem. No dobra, tak mi się wydaje, że odcinek możemy zakończyć. Do zobaczenia w kolejnym, w którym to wrócimy do obozu i zobaczymy co i jak. Na razie i cześć.